Siemka! Z tej strony Salarek. Dzisiaj pokażę Wam, jak złączyć dwa sznurki. I to permanentnie, kurde, normalnie. Także co robimy? Robimy sobie tutaj taką pętelkę w tej pierwszej linię, czy tam co tam macie. O, taką normalnie, fajną. I wpierdalamy tą pierwszą, znaczy tą drugą, do tej pierwszej. Nauczyłem się tego z Jebździdy, bo Dzida wiadomo bawi i uczy. No i dobra, i mamy taką patową sytuację. I co teraz? No! I teraz jak ją przejebaliśmy przez tą pierwszą, to tą drugą owijamy wokół tej pierwszej. I robimy też taką pętelkę, tylko że wokół tej pierwszej. Tą drugą, nie? Nie wiem, czy coś z tego rozumiecie, ale chyba ja sam nie rozumiem. Dobra, może się uda. Jest. Tu i tu jeszcze muszę ściaśnić. O, no i zobaczcie, kurczę. I, i są, i są dwie pętelki normalnie zrobione są. I ściaśniamy je teraz. Bęc. Możemy teraz bardzo mocno to zrobić. No i zobaczcie, nic, nic się nie urwie. Ale żeby tego było mało, to ja przetestuję to bardziej. Ściśnijmy jeszcze i obetnę te końcówki przy samych krawędziach i zobaczymy, czy, czy to zadziała. Czy to dalej będzie taki nierozwiązywalny supeł, wiecie. Także pęc. No to jest przy samej końcówce, no zobaczcie sobie. No, nie ma fokusa. Nie ma Rahima. <laughs> Kurde, dobra. No i sprawdzamy. Czekajcie, trochę przyłożę się. No nie. No nie, nie, nie pójdzie, słuchajcie. To jest supeł. No to jest supeł, no. Dziękuję Wam za uwagę. Bawcie się.